Siemano, jesteśmy dzisiaj w Gdańsku i będziemy sprawdzali wiedzę flagową różnych ludzi tutaj, także zapraszam, postanowiliśmy wynurzyć dupa z drzewa.
Zobaczymy, jaką tu gdańszczanie mają wiedzę na temat geografii.
No. A są dosyć mądrzy.
Może się zaskoczymy, a może się pośmiejemy.
No.
Przekaz teraz może na początek odcinka.
Zostawcie suba i lajka. Taki przekaz.
I pijcie wodę, pijcie wodę.
Pokaż wodę, jaką kupiłeś, za ile? Za trzynaście złotych.
No.
Nigdy tyle nie wydał na wodę w życiu i kupił teraz jedną.
Monako albo Indonezja.
No to <laughs> chyba nie Polska. Nie, nie, to chyba to jest... Nie pamiętam zbytnio... Nie pamiętam zbytnio...
W Europie.
To na pewno wiem, że w Europie, ale nie znam zbytnio tej flagi. Bo...
Ko koło Francji.
No, zga no zgaduj.
No zgaduj.
Nie.
No może to
Maroko czy coś?
Nie, Maroko nie, bo to, Monako.
To jest Polska, to jest Monako raczej chciałem powiedzieć. Monako, to jest, to jest Polska na pewno.
To.
E, czekaj, czekaj. Indonezja.
Na pewno?
Na pewno?
Czekaj. Czy, czy... Malta? Nie wiem.
Dobrze, Malta.
Eee, kurczę, to jest Monako?
Bardzo dobrze.
No właśnie się zastanawiałem, które powiedzieć.
A dobrze to trzymasz?
Dobrze to trzyma.
No to Monako.
To jest Belgia.
Brawo.
No to Belgia.
Tutaj co mamy?
Belgia.
Brawo.
To jest Belgia.
A teraz zaskoczę dodatkowe pytanie. Ile tak mieszkańców taka Belgia może mieć?
Belgia, obstawiałbym em, dwanaście milionów.
A Polska?
Polska czt- y, prawie czterdzieści, gdzieś tak trzydzieści osiem.
No, jedenaście milionów, to blisko byłeś.
No, no, no.
Belgia.
Dobrze, dobrze.
A tu co mamy? Tutaj.
E, Związek Radziecki. Nie, to są Chiny.
Chiny, no.
A ile, ile mieszkańców takie Chiny mogły mieć?
E, pewno ponad miliard.
No półtora.
No.
W Polsce ile mieszkańców mamy?
Gdzieś około dwadzieścia milionów?
Dolicz Ukraińców.
No to nie wiem, z Ukraińcami nie wiem.
No ponad czterdzieści.
Chiny.
Chiny. A ile ludności mogą mieć Chiny? Jaka liczba mieszkańców może być?
Chyba coś trąbi.
Czekaj. Około dwóch milionów chyba, nie?
A w Polsce ile?
trzydzieści osiem milionów. Nie, co ja gadam? Dwóch, dwóch milionów. Yy, dwóch miliardów. Znaczy, no, no, trzydzieści osiem chyba, nie?
Półtora. A w Polsce?
Coś takiego, no.
Dobrze.
Chiny.
Bardzo dobrze.
To są, czekaj, Chiny?
Dobrze. A ile mogą mieć mieszkańców takie Chiny?
Dobrze.
Ja pierdzielę. Dużo.
No mniej więcej tak, jakby się powiedzieć.
sześćdziesiąt milionów jakoś?
A w Polsce ile tak mamy mniej więcej?
trzydzieści osiem?
Czyli Chiny są niecałe dwa razy większe od Polski? Możemy tak powiedzieć.
No.
No, dobrze, dobrze.
Kurwa.
Wiesz to.
No wiesz.
Musisz to wiedzieć.
Wiem, że wiem.
Tam klepią. Może, może Związek Radziecki, czy nie? W fabrykach klepią te iPhony, te dzieciaki. Zgaduj, zgaduj. Co ci pierwsze przyszło na myśl?
Dużo dzieci robią. W chuj dużo dzieci. No, z Shein wszystko robią. Tania siła robocza.
No dawaj, Kacper.
To ty wiesz?
No, no na pewno wiem. No.
Shein, Kacper.
Shein.
Nie, AliExpress.
AliExpress, Shein, nie wiem. No jak na przykład masz jakąś...
Państwo na świecie. Znaczy, Pod względem...
Nie. Ludności. Nie, to Indie. Brawo.
Chiny.
Brawo, w końcu.
Stany Zjednoczone.
No, brawo.
Co to musi być?
E, e, United Kingdom.
Ja p***dolę.
Nie, nie, czekaj.
Na pewno?
Czekaj. Nie, Stany Zjednoczone.
No dobra.
Musimy się zastanowić po prostu.
No, trzeba się troszeczkę zastanowić.
Tutaj?
Stany Zjednoczone.
Bardzo dobrze.
Stany Zjednoczone.
Kurczę. Czy żeby się teraz jebnąć, nie? Czy to jest Wielka Brytania, czy nie? Czy jestem j***nięty?
Chyba jesteś j***nięty.
To ty wiesz?
Nie podpowiadaj, nie podpowiadaj.
Kacper, błagam cię.
To nie wiem, ja nie, ja nie znam się na flagach. Nie wiem.
A skąd jest ziomuś, który wyprodukował twoje buty? Kanye. No easy, od Kanye Westa, co nie?
No.
I skąd jest Kanye West?
No z Ameryki, no.
No i co to jest? No.
Ameryka.
U S A.
U S A, no dobra, powiedzmy.
Tak wygląda flaga U S A?
Powiedzmy.
Flaga U S A jest taka tutaj podchwytliwa widać.
To będzie Węgry, no.
Dobrze, w FIFA gracie.
Nie.
Jak nie?
No ja nie gram.
No za siebie, ja gram.
No teraz się zaczyna zabawa.
Kojarzę tą flagę, ale zbytnio nie pamiętam jej.
No. Strzał jakiś.
Nie, nie wiem, podaję się tutaj z tą flagą.
Nie, ale nie możesz się podać, musisz coś strzelić.
Strzelaj.
Bo to jest dla Beki, ale Holandia.
O,
Blisko, powiedzmy, że blisko.
Blisko. Oj, to musisz wiedzieć.
Bułgaria.
No i nie blisko.
A czekaj, Czekaj.
Blisko.
Czekaj, czekaj.
To są przyjaciele Polski, można powiedzieć.
Węgry.
No.
A Węgry.
A już nie wiedział, ale coś tam, jakiś żaróweczkę się zapał, też powinieneś wiedzieć.
Eee, nie.
No dawaj, stary.
Przychodzi do głowy Holandia, ale...
Oj, nie, nie, nie.
A też w Europie, można dodać.
Blisko Polski, jedno państwo od Polski dosłownie. Jedno państwo dzieli Polskę i ten kraj.
Przyjaciele Polski.
Najlepsi.
U góry czy na dole?
No a tak w dół trochę.
W dół bardziej.
Nie wiem.
To może miasto, Budapeszt na przykład.
Budapeszt. Na W.
Są Włochy?
Nie.
No to, to jak się kojarzyło.
No to tak.
No dawaj, stary. Wiem, że coś tam zostało z tych lekcji geografii. Coś musisz wykrzesać. Najlepsi kumple Polski. Najlepsi homies.
Na W.
<laughs> No już mówiłem.
Dobra, powiemy już chyba. Węgry.
Węgry.
To są Włochy.
No, brawo.
Teraz? No trochę krzywo, ale Włochy.
No, pięknie.
Nie, oczywiście to jest Australia.
No, czy Is Islandia? Czy nie?
Kawałek dalej.
Mm.
Troszeczkę dalej, odrobinę.
Kur... Nie wiem.
No naprawdę.
Kangury tam są.
Kangury.
As nie, Australia nie. Nie wiem. Nie mam pojęcia.
No masz kontynent taki nawet naz o nazwie.
Kontynent.
No, czy...
Adrian Mierzejewski tam grał. Na tym.
No.
Pojęcie mam. Nie wiem.
Dobrze. Australia.
No, już byłeś blisko.
Tutaj?
Mm, to As Australia, no.
Oj, i tutaj się zaczynają też problemy. No co to jest?
Czekaj, coś kojarzę to flaga, ale nie mogę sobie przypomnieć dokładnie jak to była flaga. Coś chyba na S to było. Nie, nie wiem, Szwajcaria, Szwe... nie, Szwecja na pewno nie, Szwajcaria nie. Nie wiem. Szwajcaria niech będzie, bo...
Szwajcaria?
Nie, na pewno to nie Szwajcaria, ale...
Australia.
Australia.
Ale też blisko.
Blisko.
Australia, Szwajcaria.
No tu już raczej będziesz wiedział, no.
No, Wielka Brytania?
O kurwa. Nie, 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 nie. Kolonia. Kolonia Wielkiej Brytanii, także może ta flaga cię zmyliła. To, to państwo ma cały swój kontynent.
Kangury tam są.
Kangury tam są, napierdalają się.
Australia?
Brawo, dobrze.
Tutaj co?
To Francja, no.
Francja.
Brawo.
Tutaj oczywiście Francja.
No i to, to jest ła. No.
Francja.
To jest Meksyk.
Peru. Nie, czy Meksyk.
Meksyk.
To ja, ale dałem.
O i to?
Tego nie wiem.
No ale strzelaj.
Nie wiem, Walia.
Naczosy w kapeluszu.
Meksyk, a nie, to jest Meksyk.
No, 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 dobrze, dobrze.
Meksyk.
Brawo.
Ale dobrze idzie teraz.
Dobrze idzie, jak burza. Jak burza idzie.
A co ma takie w środku? Nie, to nie są Włochy chyba, bo to ma w środku jakieś gówno.
To mamy coś na środku jeszcze.
A to nie wiem. Nie mam pojęcia.
Daleko U S A. To jest tam kontynent.
Sąsiad U S A po prostu.
Masz u góry masz Kanadę, w środku Stany Zjednoczone i na dole. Nic się nie kojarzy?
Nie.
A burrito na przykład.
Burrito, tacos, e, t- nie wiem, nachosy, dwa, jakieś typy po prostu w sombrero, co takimi grzechotkami trzęsą. Latino, po hiszpańsku p***dolą.
Z kim Polska będzie grała? Mistrzostwo świata.
No, no mówiłem ci, że w grupie Arabia Saudyjska, Argentyna i...
Meksyk.
No brawo, Jezus, już się bałem, że... Oj!
Arabia Saudyjska?
O, brawo. Dobrze.
Arabia wiedział, a innych nie wiedział.
No,
Saudia Ary, Arab. Jak to się nazywa?
Arabia Saudyjska. no.
O właśnie, Arabia Saudyjska, no.
Dobrze, dobrze.
No, podpowiedzią by było. Połowicznie mu
Co to jest za flaga?
To jest Arabia Saudyjska.
Brawo. Czy coś się tutaj kojarzy?
Ciężko.
Ciężko?
A z kim Polska będzie grała? Mistrzostwo świata?
Czekaj. To jest Arabia jakaś?
A jaka?
S- Saudyjska?
Brawo, dobrze. Oj.
Peru.
Co jest? A Węgier nie wiedział. I to?
Oczywiście Peru.
Y, Peru.
Brawo, ej, ale dużo osób wie Peru. No, a to co?
To będzie Peru.
Patrz, kurwa.
To jest Dania? Nie.
Nie.
W Ameryce
Południowej, ale.
Kanada?
Nie.
Nie, nie, nie.
Claudio Pizarro.
Claudio Pizarro.
W Bayernie Monachium. Grał i tam z, tej, z tego kraju pochodził.
Na P, jak Polska. Nic nie przychodzi na myśl? Peru. Co to za kraj?
Czekaj, to są te gwiazdki. Yy, Unia Europejska.
O, brawo. Co to jest za kraj?
To, To jest kraj.
To jest kraj. Możliwe?
A to nie jest ta, ta Unia Europejska?
No dobrze, tutaj cię strollowałem troszeczkę.
To Unia Europejska.
No kartka się zagina, ale ja się nie zagnę, bo to jest Unia Europejska.
Oj, no brawo. A teraz?
Podchwytliwe.
Co?
Stary, jestem twoim imiennikiem. Nie zawieź mnie.
Ja się stresuję tu.
No może to nie To nie może być państwo, powiedz.
No spokojnie.
To nie jest państwo.
To nie jest państwo.
Do końca.
Coś, w czym Polska bierze udział razem z iloma krajami? Dwudziestoma siedmioma? Coś w tym stylu.
A to jest ten. To jest Unii, nie?
No. Unia jaka?
No, Europejska.
Brawo, dobrze. Podsumowując, Polacy, no tak overall, nie wiedzą za dużo, ale by, były pewne smaczki, które po prostu wiedziały wszystko.
najmądrzejsi.
No i co?
Było lepiej niż w Warszawie, matura to bzdura nagrywali w Warszawie. Gdańsk trochę na lepszym poziomie wiedzowym, jeśli chodzi o flagi.
Trochę wyżej
Napiszcie w komentarzu, chcecie taki kolejny odcinek, albo zaproponujcie jaką sondę kolejną, jakie pytania kolejne. I przyjdziemy do Gdańska, to zrealizujemy.
No i siemano.